Jak usunąć wirusa na telefonie i zapobiec infekcji? Już Ci pokazuję, bo potem będziesz się z tym męczył. Odblokowujesz, przechodzisz do ustawień, scrollujesz do sekcji o nazwie Pielęgnacja urządzenia. Następnie po przeskrolowaniu dalej w dół udaj się w stronę sekcji Ochrona aplikacji i włącz zaawansowaną ochronę aplikacji, za pomocą której będziesz w stanie przeskanować swój smartfon pod kątem wirusów oraz złośliwego oprogramowania. Wykonaj pełen skan. Po wykonaniu pełnego skanu otrzymasz stosowną informację, czy na Twoim telefonie znajduje się złośliwe oprogramowanie oraz inne podejrzane aktywności. Przesuń ponownie do głównych ustawień i dalej scrollując w górę odpal zakładkę Bezpieczeństwo oraz prywatność. Następnie klikasz po przeskrolowaniu dalej w dół Bezpieczeństwo aplikacji i odpal narzędzie Google Play Protect. Za pomocą tego narzędzia po włączeniu skanowania będziesz w stanie sprawdzać regularnie aplikację i samo urządzenie pod kątem właśnie takiego złośliwego oprogramowania. Po przeskanowaniu Twojego telefonu za pomocą tych dwóch narzędzi nadal otrzymujesz komunikat o obecności wirusa. Jest to prawdopodobnie któraś z podejrzanych aplikacji, które takie komunikaty Ci wysyła. Sprawdź nadmierne zużycie baterii przez aplikację. Już Ci pokazuję. Dajesz do ustawień, scrollujesz do sekcji o nazwie Pielęgnacja urządzenia. Następnie odpal bateria i tutaj dotknij wykresu. Będziesz miał tu listę wszystkich Twoich aplikacji zainstalowanych na Twoim telefonie z poziomem procentowym zużycia Twojej baterii. Wskaż na te, których w ogóle nie znasz, o podejrzanej renomie i takie, które nadmiernie drenują baterię w Twoim telefonie i są po prostu podejrzane. Usuń je z telefonu. Wyczyść dane przeglądarki, którą używasz. W tym też celu przechodzisz do ustawień, scrollujesz do sekcji o nazwie Aplikacje i teraz wskaż na swoją przeglądarkę. W tym przypadku jest to Google Chrome, w Twoim może być to DuckDuckGo bądź przeglądarka Brave. Przesuń dalej w dół i udaj się w stronę sekcji o nazwie Pamięć. Tutaj wyczyść dane oraz wyczyść pamięć cache. Obserwuj po więcej, aby być na bieżąco.